W diecie wegetariańskiej niektóre składniki odżywcze mogą być trudniejsze do uzyskania. Omówimy, jak zadbać o ich odpowiednią ilość. Żelazo jest ważne dla transportu tlenu. Roślinne źródła to ciecierzyca, soczewica, szpinak i orzechy. Białko jest niezbędne dla organizmu. Roślinne źródła białka obejmują soję, tofu, quinoa, orzechy i nasiona konopi. Witamina B dwanaście, niezbędna dla krwinek i układu nerwowego, jest głównie w produktach zwierzęcych. Wegetarianie powinni suplementować witaminę B dwanaście lub wybierać produkty wzbogacone. Wapń, kluczowy dla kości i zębów, jest w warzywach liściastych jak brokuły, jarmuż i kapusta. Kwasy tłuszczowe omega trzy, D H A i E P A są ważne dla mózgu i serca. Wegetarianie mogą je uzyskać z alg morskich lub suplementów. Kluczem jest różnorodność diety. Eksperymentuj w kuchni, łącząc różne